W sierpniu ukazało się kilka naprawdę ciekawych komiksów z Egmontu i dlatego już dostaliście recenzję Thora Donny'ego Catesa czy Hydraulika Dusz, ale przyszedł czas na Flasha, czyli zakończenie serii, która była jedną z ciekawszych serii z D C, szczególnie jeżeli mówimy o D C współczesnym. A z racji, że nigdy na kanale nie mówiłem o tej serii, to postanowiłem, że zrobię duży materiał, w którym opowiem Wam o każdym tomie przynajmniej coś, a dodatkowo skupię się konkretnie na zakończeniu serii, gdybyście już czytali tomy jeden trzy, a chcieli się po prostu dowiedzieć, czy warto sięgać po czwarty tom. Spoiler, zdecydowanie warto, ale zanim o tym, to przejdźmy do recenzji pierwszych trzech tomów. Z racji, że jestem na wyjeździe, to nie będę w stanie Wam pokazywać tych komiksów, ale chętnie Wam o nich opowiem. O pierwszym tomie mogę powiedzieć tyle, że jest to najbardziej nierówny tom całej serii, ponieważ pierwsza jego historia zawiera historię Barry'ego Allena i jest to najbardziej powtarzalna, najbardziej klasyczna historia z Flashem, a w dodatku moim zdaniem bardzo dobrze uwydatnia jeden ważny punkt. Barry to słaby partner dla Iris i po prostu słaby człowiek. On może i jest ciekawym Flashem, ale za bardzo poświęca się flashowaniu i w związku z tym niestety sam jako człowiek jest mało interesujący. Tak naprawdę cały jego motyw polega na tym, że on tak bardzo wciąga się w bycie Flashem, że zaniedbuje wszystkie inne obowiązki, zarówno miłosne, jak i zawodowe, no dosłownie wszystko. Na szczęście w tym tomie jest również druga historia poświęcona Wallemu i ona jest naprawdę świetna. Pokuszę się nawet o stwierdzenie, że jest to najlepsza historia w całej tej serii, ponieważ pokazuje to, jak Wally ma pewną podróż pomiędzy różnymi wymiarami, czasami, spotyka pewne postaci, ma z nimi interakcje i muszę Wam przyznać, że jest to naprawdę świetna historia, która niezwykle pozytywnie nastroiła mnie do całej reszty serii. Drugi tom jest o tyle lepszy, że dostajemy tam jedną konkretną narrację. To znaczy nadal mamy dwa trade'y, nadal mamy dwie osobne opowieści, ale jednocześnie mamy tam jednego bohatera, jednego scenarzystę, a dzięki temu czujemy, że już czytamy konkretną serię, która, wiecie, jakby jest kontynuowana, a nie dostajemy dwóch osobnych historii, które tak naprawdę mogły być dwoma osobnymi trade'ami. Tutaj to po prostu są dwa rozdziały historii, ale to jest nadal ta sama historia, dzięki czemu czyta się to znacznie lepiej. A poza tym czuć, że Adams ma naprawdę kilka fajnych pomysłów. Przede wszystkim mamy świetny zeszyt z doktorem Fate'em, który pokazuje, że ten twórca ma fajne pomysły, że umie bawić się medium komiksu jako takiego i naprawdę doceniam te zabawy. Uważam, że jest to całkiem dobry komiks. Nie wiem, czy jest aż tak wybitny jak ta druga historia pierwszego tomu, ale nadal bardzo mi się dobrze przy tym komiksie siedziało. To jest ta definicja dobrego czytadła, czyli nie musi to być wybitna rzecz, ale jednocześnie jest na tyle dobra, że spędzicie przy niej miło czas, miło sobie, nie wiem, będziecie jechać do szkoły, na uczelnię czy do pracy, albo po prostu rozsiądziecie się w któryś wieczór w kanapie i też będzie spoko. I w sumie o trzecim tomie mogę powiedzieć dokładnie to samo. To nadal jest świetna rozrywka, nadal bardzo fajnie czyta mi się losy tych bohaterów, w których naprawdę jestem zaangażowany, a dodatkowo jest tutaj dużo zabawy. O ile drugi tom bardziej bawił się konwencją medium jako komiksu, tak tutaj po prostu bawiono się tym, żeby zrobić coś śmiesznego i pobawiono się tym, że nagle są pewne wątki z wrestlingiem. Nie będę zbyt dużo zdradzał, bo może chcecie sobie przeczytać, ale uważam, że zeszyt z wrestlingiem Jest naprawdę świetnie napisany. Jedyne, co muszę przyznać, to uważam, że ten trzeci tom uwydatnił mi jeden problem, albowiem czułem, że ta seria trochę donikąd nie prowadziła. Mam wrażenie, że po prostu Adams tak bardzo bał się tego, że ta seria zostanie jakoś szybko skasowana, że pisał sobie te konkretne historie, czy na przykład pojedyncze zeszyty, aczkolwiek nie wprowadził jakiegoś większego zagrożenia, nie wprowadził, wiecie, nikogo, kogo faktycznie nie, nie czuliśmy czegoś takiego, że ta seria prowadzi do jakiegoś wielkiego pojedynku z jakimś ważnym przeciwnikiem. Bardziej czuliśmy, że po prostu to jest ta seria, która sobie jest, ona kiedyś może się zakończyć, a jeżeli na przykład, nie wiem, nagle się zakończy, to może nagle zostanie wprowadzony jakiś wielki przeciwnik, ale na sam moment tego trzeciego tomu tego zagrożenia praktycznie nie było. Tym bardziej zdziwiłem się, że czwarty tom ma być ostatnim. No to w końcu przejdźmy do tomu czwartego, czyli tomu, który miał być tym wielkim zakończeniem. I cóż mogę na jego temat powiedzieć? Przede wszystkim czuć, że jest to ten wielki finał i nawet jeżeli te tomy dwa i trzy nie zbudowały żadnego napięcia czy wielkiego zagrożenia, to i tak w tomie czwartym od samych podstaw udało się stworzyć zagrożenie na miarę Endgame. Czuć, że jest to ten wielki event, wielkie zakończenie, gdzie muszą się wszyscy zebrać i stawić czoła naprawdę potężnemu przeciwnikowi, co muszę przyznać z dużym zaskoczeniem mówię, bo nie spodziewałem się, że uda się wykreować coś takiego od samych podstaw. A czuć, że ten przeciwnik jest potężny, czuć, że jest to taki wielki endgame'owy klimat i naprawdę mi się to podoba. Sam ten event czyta się po prostu świetnie i już na tym etapie byłem zadowolony. Poza tym bałem się, że ten wielki event zabierze miejsce Walliemu i sprawi, że to zakończenie całej historii no nie będzie zbyt dobrym zakończeniem, ale i tego udało się uniknąć. Przede wszystkim jest tu wprowadzone tylko kilka postaci i to takie postacie, które są bardzo interesujące, które mają miejsce na opowiedzenie własnej drogi, ale ta droga jest na tyle krótka, że nadal Wally jest tym głównym bohaterem. Czyli w skrócie mamy kilka postaci, które uzupełniają tę opowieść, które są sensownie wprowadzone, ale jednocześnie Wally nadal jest na pierwszym planie i to się po prostu bardzo ceni. Jedyne, do czego mógłbym się doczepić w ramach tej jednominutowej wojny, to do tego, że przeciwnik jest bardzo słabo napisany. Specjalnie poświęcono mu nawet jeden tie-in, aby jakkolwiek go zbudować, jakkolwiek nadać mu motywacji, aczkolwiek uważam, że to wszystko jest zbędne. To jest po prostu kukiełka, którą trzeba napieprzać i uważam, że nie jest to nikt wybitny, nie jest to ktoś, o kim będę pamiętał i szczerze mówiąc, jestem jakoś trzy dni po przeczytaniu tego komiksu, a już zapomniałem, jak on się nazywa. I to jest chyba najlepsza definicja tego, że tutaj antagonista nie jest jakoś wybitny, aczkolwiek jednocześnie powiedziałbym, że jest to taki malekit filmowy. To nie jest w żaden sposób ciekawa postać, aczkolwiek stworzył jakiekolwiek zagrożenie, dzięki czemu nasi bohaterowie po prostu mogli to wykorzystać i się bić. Czy to dobrze? Uważam, że w ramach tego komiksu tak, bo było tu już zbyt dużo twarzy, żeby budować jakiegoś ciekawego antagonistę i chyba na tym poprzestańmy. Warto jednak wspomnieć, że jednominutowa wojna, o której cały czas mówiłem, to około dwie trzecie komiksu. Poza tym dostajemy jeszcze jedną małą historię, gdzie z jednej strony poruszamy jakieś wątki sprzed kilku lat, a potem nagle wracamy do tego, co się dzieje teraz. I sama ta historia jest całkiem okej, Nie jest to absolutnie nic wybitnego, aczkolwiek uważam, że dało się to przeczytać. Widzę po prostu jedną rzecz. Widzę, że Adamsowi zabrakły trzy numery do tego, żeby dobić do równego osiemsetnego zeszytu i po prostu widzę, że już stwierdził, dobra, to tutaj napiszemy taki śmieszny zeszycik, że ha, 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 Ace nagle musi się zająć dzieciakami i mamy wielką przygodę, a potem na chwilę do tego wrócimy i pokażemy, co się dzieje później, aby potem zrobić sobie ten osiemsetny zeszyt. No i spoko, ale no nie jest to nic wybitnego, a nawet uważam, że jest to taki zbędny zapychacz, byle dobić do okrągłego numeru. No i na sam koniec dostajemy też antologię czterech historii pisanych przez czterech scenarzystów, którzy ostatnimi laty byli bardzo istotnymi dla Flasha i uważam, że to już jest bardzo fajny pomysł, kiedy widzimy na przykład Marka Waida czy chociażby Joshua Williamsona, którzy nagle mogą sobie na chwilę wrócić do tego świata i napisać kolejną historię z Flashem, która zawiera tylko osiem stron. Lubię, kiedy twórcy mają tylko osiem stron, które muszą zagospodarować i napisać z tego jakąś interesującą historię, bo zazwyczaj wychodzą z tego dość unikalne projekty, szczególnie że na przykład jedna z tych historii naprawdę mi się podobała. Uważam, że to jest miły zapychacz i o ile ten poprzedni raczej mnie irytował, tak uważam, że ten ostatni w formie tej antologii był takim dość miłym urozmaiceniem. No i jeśli chodzi o taką jedną dużą wadę całego tego tomu, to uważam, że niestety brakuje mi tutaj jakiegoś takiego konkretnego domknięcia całej drogi Wally'ego Westa. Widzę, że ta seria będzie kontynuowana już przez innego scenarzystę, więc rozumiem, że po prostu Adams chciał jak najłagodniej odejść, tak żeby nie robić czegoś, wiecie, wielkiego. Wprowadził sobie jeden wątek, którym powiedzmy domyka tę opowieść i zostawia tutaj bardzo dużo przestrzeni dla nowych twórców. Aczkolwiek widzę, że po prostu Adams nie pożegnał się z tą serią właściwie. Nie zrobił czegoś takiego, wiecie, jedne, jednej takiej fajnej rzeczy, żebyśmy powiedzieli, okej, super, idealne domknięcie. Taka, taka wiecie, klamra do całej tej opowieści, a Adams tak gładziutko odszedł, tak żeby jak najmniej namieszać, żeby jak najmniej napsuć. I z jednej strony trochę to szanuję, bo rozumiem, że nie chciał jakoś specjalnie mieszać, aczkolwiek, wiecie, wspominam chociażby to, jak Cates odszedł od Venoma i uważam, że tam klamra była bardzo jasno postawiona, a jednocześnie nowi scenarzyści mieli bardzo dużo przestrzeni. To samo jak Aaron odszedł od Thora. Również mieliśmy zakończenie dla tych, którzy już czytali, ale również kilka fajnych nowych wątków dla tych, którzy dopiero zaczną. A tutaj no, został jeden wątek zostawiony, a niestety nic nie zostało domknięte. I ociupinkę mi tego szkoda, ale jednocześnie nie czuję, żeby jakiś wątek specjalnie potrzebował domknięcia. Podsumowując, czy polecam tego komiksowego Flasha, zarówno ten tom, jak i wszystkie poprzednie? Zdecydowanie tak. O ile tom pierwszy no, ma tą jedną bardzo złą historię i tak naprawdę broni się tylko drugą historią, to tak naprawdę od drugiej historii pierwszego tomu wszystko rozpędza się idealnie i dostarcza nam świetnej rozrywki. To nie jest seria wybitna, ale jest naprawdę bardzo udana, jest naprawdę bardzo dobra.
I szczerze mówiąc, cieszy mnie, że D C w końcu wstało z kolan. W końcu dostarcza nam komiksy, które są dobrą rozrywką i nawet jeżeli nie są idealne, nawet jeżeli mamy jakieś problemy, nie wiem, do antagonistów, czy do tego, jak się kończą, to i tak nadal są to problemy znacznie mniejsze niż to, co oferowano nam wcześniej. No i szczególnie warto brać takie komiksy, ponieważ dajemy w ten sposób znać Egmontowi, że chcemy innych bohaterów niż Batman. I z tego, co się orientuję, to akurat wielu moich widzów woli takie komiksy, więc polecam Wam, że tak, ten komiks warto sprawdzić. Na koniec tego materiału małe ogłoszenie. Wiem, że wielu z Was czeka, także już w niedzielę o godzinie szesnastej pojawi się omówienie zapowiedzi Egmontu na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, na które pewnie wielu z Was czeka. Postaram się zebrać jak najwięcej zapowiedzi, ponieważ niestety nie było mnie na wydarzeniu, jakim było same ogłoszenie tych zapowiedzi, ale postarałem się zrobić screeny czy jakiekolwiek zapisy tego, co ludzie wrzucali, także na podstawie tego zrobimy sobie jedno duże omówienie, ponieważ zostało zapowiedziane wiele naprawdę ciekawych rzeczy, na których z jednej strony kiedyś już gadaliśmy i zastanawialiśmy się, jak Egmont to rozwiąże, a jednocześnie pojawiło się kilka nowych rzeczy, także niedziela, godzina szesnasta, wbijajcie na kanał. A tymczasem dzięki bardzo za uwagę, mam nadzieję, że podobał Wam się ten materiał, a jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję czy komentarz i cóż, do zobaczenia w następnych odcinkach.